Siemano kolano, z tej strony Mały Bucik i ze mną jest
Powoli.
Właśnie tutaj Tymek wsypisz trochę ziemi.
Trochę czy całą?
No, całą możesz.
Uch.
I teraz nalejemy z mojej butelki wody.
Dobra.
Potrzymaj. Dobra. Wlejemy nie za dużo.
Trochę dużo. Ale też nie za mało, bo trochę z drugiej strony. Dobra, już wystarczy chyba. Teraz trochę pomieszaj.
Teraz pomieszamy. Nie wiem, czy nie za mało ziemi. Trochę za dużo.
Czego?
Musimy trochę ziemi. Chodźcie, widzę. Zabieramy trochę ziemi tutaj.
I tyle wystarczy. Bucik.
No, buczki. No to. Musimy to zrobić. Nie może być za gęste i nie może być za dużo wody. Ogólnie i nie może być za dużo ziemi. Chyba teraz przesadziłem z ziemią.
Nie. Pokaż, narysuj coś.
No, chyba tak. Chyba.
Pokaż.
Teraz nie przesadzę. Nie przesadzę. Mam nadzieję. Widzowie. Teraz sobie zrobimy tak.
O, pokażę.
Dobra, widzę.
Włączę, wyłączę. Jest dobrze?
Teraz mamy dobrze. I chodź.
Napisz coś, napisz coś.
Chodź tu.
Dobra.
Już macie. Macie. Nabieracie. I to. I robicie. W sumie to jest trudne, więc lepiej za gęsto trochę zrobić. No, za dużo wody.
To za rzadko.
Dobra. Trochę
To jak wyschnie, zrobisz z tego piach. Dobra, już?
Teraz jeszcze mieszamy. Trzymamy trochę i widzicie? Tego nie da się tak rozpłaszczyć. Widzicie? Mówiłam wam. Trzeba bardziej, mniej wody niż my zrobiliśmy. To na ten odcinek chyba koniec. Dajcie subika,
I łapkę w górę. Tam na dole.
subskrypcję, jeszcze w komentarzu,
I napiszcie w komentarzu, co wam się przydało.
gdzie chcecie następne takie odcinki.
Pa, jeszcze składniki musisz zrobić, pamiętaj.
Tak. Napiszę.